Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie pracować nad bardzo fajnym modelem B M W trzy G dwadzieścia, nowy model, yy, niecałe tysiąc czterysta kilometrów przebiegu. Yy, ja zabieram się za mycie i później wam pokażę, w jakim stanie jest lakier i opowiem w zasadzie, dlaczego do nas trafił.
Betty już mamy oklejone, oczywiście umyte, co widzieliście. E, I pokazuję wam, w jakim stanie przyjechała do nas. I pokrótce wam powiem, co się wydarzyło w zasadzie, bo tak jak wam mówiłem, autko jest nowe, ma niecałe trzy tysiące czterysta kilometrów przebiegu. Na pierwszy rzut oka oczywiście wszystko jest fantastycznie, autko jest piękne, ładne, świecące, yy, elegancki, piękny kolorek. Ale niestety są mikrozarysowania i to nie powstałe, nie wiem, czy wy zobaczycie, eee, nie powstałe w salonie. Niestety przez jakieś takie nieudolne mycie pojawiły się pierwsze mikrozarysowania. Możecie tutaj zobaczyć.
O, na klapie bardzo dobrze widać, bo jest tego sporo. Także dużo elementów, powiedzmy, jest właśnie w takim stanie. Tutaj akurat ten kawałek sobie już przepolerowałem. Ja tutaj widzę, że została mi jedna ryska, ale chyba grubsza. Jeszcze spróbuję ją wyciąć. Tak to jest spoko. A tak to wyglądało. Jak widzicie, te wszystkie płomienia, no to właśnie to są ślady mikrozarysowań. No a też oczywiście grubszych zarysowań. Także musimy to usunąć. Ja wziąłem sobie żółty pad, dualka, pastę dwa i pół, ale nie wiem, czy nie zmienię sobie na czterysta, zobaczę, jak będzie po czterysta, czy yy, nie będzie został jakiś holos.
Betty już mam wypolerowaną. Zaraz zabieram się za jakieś tam wstępne doczyszczanie, czyli zrobienie całego quick detailerem, bo w zasadzie myłem sobie przed chwilą e, samochód z pasty. Także gdzie, gdzie nie, gdzie na pewno są jakieś krople. E, także co, lecimy sobie quick detailerem, oczywiście cały lakier, wnęki drzwi, e, myjemy szyby e, i zabieram się za aplikację powłoki ceramicznej. Chcę dzisiaj na pewno położyć jedną warstwę. W zasadzie kończy się już trochę, jakby można powiedzieć, dzień. Eee, I co, jutro sobie wpadnę, druga warstwa i, i w zasadzie e, przygotuję samochód do wydania już, tam naczernię oponki, pewnie porobię zdjęcia i też zobaczycie, jak autko wygląda. E, myślę, że w świetle dziennym. E, jeśli będzie tylko pogoda, to wyjadę sobie na zewnątrz i sami ocenicie.
Jestem już po aplikacji pierwszej warstwy na tej pięknej becie. Chcę Wam pokazać, jak przez noc utwardził się nasz, nasza szmatka od aplikatora. Możecie zobaczyć, tutaj ta część, którą smarujemy, jest, jest taka twardawa. Nie jest sztywna, prawda? Bo powłoka też się nie może utwardzić jakby do takiej granicy. Zaraz wam pokażę, tylko sobie na statyw wrzucę, bo jest mi ciężko wam to jakby... <clears throat> żeby się nie może się utwardzić tak do takich powiedzmy stu procent, bo no, musi pracować też na lakierze, tak? Ale mamy tak, mamy naprawdę bardzo delikatną strukturę, jeśli chodzi o te końce, gdzie nie zostały zatopione w powłoce, a tutaj mamy sztywno. No jest po prostu, można, może usłyszycie takie szczelanie. Po prostu to jest, to jest twarde. No i oczywiście samochód już też super wygląda. Szybko rzucimy okiem, ja sobie lecę dalej, smaruję sobie drugą warstwę. Felgi, szyby zrobię. Miałem wczoraj zrobić, ale no niestety czas na to nie pozwolił. No ale już wygląda naprawdę super kozacko. Szkli się pięknie. Ogólnie bardzo fajny model samochodu, naprawdę B M W się postarało, jeśli chodzi o trójeczkę. No jest ładnie zrobione ze smaczkiem. Inne wnętrze całkowicie niż, niż te stare samochody, niż te starsze modele B M W. Mogę Wam też szybko rzucić do środeczka. <clears throat> Fajny kokpicik. Ekranik. Chyba to jest wersja z tym mniejszym ekranem, z tego co mi się wydaje. No ale naprawdę jest, jest elegancko. Yy, nie jakoś tam mega sportowo, czy coś, jest po prostu elegancko. Oczywiście black piano, ulubione na pewno kierowców, właścicieli pojazdów, yy, gdzie po pół roku, roku czasu będzie to wyglądać jak yy, niektóre samochody czarne Unii. Yy, rysuje się to niemiłosiernie jak słupki piano. Yy, no bo w sumie to jest black piano. <clears throat> No dobrze jest zabezpieczyć w zasadzie te elementy yy, folią bezbarwną i możemy uniknąć rozczarowania. <clears throat> Ale ogólnie, no mówię, bardzo ładnie wykończony samochód. Światło z tyłu są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Taki wypuścik fajnie zrobiony. Możecie zobaczyć. Super wszystko wygląda. Dobrze, zabieram się do pracy, nie przedłużam.
Siemanero, mamy furę już gotową. Możecie zobaczyć, że pięknie się błyszczy za nami. Już wam pokazuję, jak wygląda na hali, w naszym oświetleniu ledowym. No powiem wam, że bardzo fajnie to wszystko wyszło. I zaraz sobie wyjadę na zewnątrz, żeby porobić też zdjęcia z zewnątrz, no bo tutaj jest uwydatniony kolor przez ledy. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda do światła dziennego. Połysk oczywiście na wysokim poziomie. <clears throat> Szkli się dość mocno.
Także tak to wszystko wygląda. Biorę kluczyk i wyjeżdżam na zewnątrz, żeby wam jeszcze pokaza-, pokazać, jak to wszystko ma się do światła właśnie dziennego. No jesteśmy już na zewnątrz. Niestety słońca nie ma, także nie zobaczycie sobie, jak pięknie lśni się ten lakier. Eee, mamy o taką pogodę. Trochę zachmurzone. Pewnie dzisiaj będzie jeszcze padał deszcz albo sypał śnieg, bo w sumie już grudzień. Święta niedługo, może by coś sypnęło. Tak oto właśnie wygląda fura. Jest fajnie. Jest y, głębia koloru oczywiście uwydatniona. Połysk, szklistość. Także w zasadzie to, co na, znaczy może wizualnie w-, najważniejsze w powłoce ceramicznej, a ukryte właściwości, no to sami znacie, ewentualnie możecie gdzieś przeczytać, co ta powłoka nam tak naprawdę daje. Oczywiście dzięki dużej hydrofobowości mniejsze brudzenie. I tak to wygląda w całej okazałości. Proszę Państwa, bardzo ładny niebieski kolorek, powiem Wam szczerze. Choć jest jeszcze beta, właśnie ten model w takim jaśniejszym niebieskim, który no mieni się kurde na fioletowo. Zajebiście to wygląda. Nieraz mijałem właśnie ten samochód na S C i powiem Wam, że kozacko. Nie mówię oczywiście, że ten jest brzydki kolor, bo jest bardzo ładny. Teraz to już w ogóle. <clears throat> Zimno. Zimno, zimno niestety. Dobrze. Widzieliście furkę, widzieliście z pracy. Ja się z wami żegnam oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. I co, widzimy się w kolejnym vlogu.